Dzień dobry.
Proszę bardzo, co dla pana?
Chciałem sobie zrobić zdjęcie.
Jakiego dokumentu pan potrzebuje?
Do paszportu.
Polskiego czy niemieckiego?
O, polskiego.
<laughs> Dobrze, to proszę się przygotować. Tutaj mamy lustro, poprawić fryzurę. Bardzo proszę. Do polskiego paszportu musi być zdjęcie biometryczne, więc musi pan usiąść równiutko, równo uszy muszę widzieć. Wzrok skierowany do obiektywu i nie uśmiecha się pan, bo taki jest przepis. Bardzo proszę.
6 lat temu jako pierwszy zakład w Opolszczyźnie, jeden z pierwszych w ogóle na Śląsku, wprowadziliśmy ofertę cyfrową, to znaczy kupiliśmy maszyny cyfrowe i od tego czasu realizujemy wszelkie usługi dla klienta w formie cyfrowej. No, oferujemy wszystko, co ma związek z usługami fotograficznymi. To znaczy wszelkiego rodzaju odbitki, od małych do bardzo dużych, wielkoformatowych również, z każdych nośników, to znaczy z filmów wąskich, szerokich, starych, nowych, biało-czarnych, kolorowych, no i oczywiście z nośników cyfrowych. To znaczy karty pamięci, płyty, pamięci typu flash. No i tutaj klient ma już znacznie bogatszą ofertę naszych usług, to znaczy może przyjść do naszego zakładu, łącznie z aparatem czy kartą pamięci, może u nas na panelu cyfrowym sobie sam skonfigurować zamówienie, bądź przesłać do nas przez portal internetowy zdjęcia bezpośrednio ze swojego komputera i odebrać u nas, bądź otrzymać je pocztą. Wykonujemy również wszelkiego typu zdjęcia identyfikacyjne, to znaczy dowodowe, wizowe, legitymacyjne, paszportowe, biometryczne, polskie, niemieckie, no wszelkie możliwe, jakie tylko klient sobie zażyczy, jakie ma potrzebę. Wykonujemy również wszelkie usługi fotograficzne typu reklamowego. Robimy zdjęcia industrialne, na przykład w hucie, w kopalni, no zależy jakie jest zapotrzebowanie. Robimy zdjęcia katalogowe, produkujemy katalogi, robimy zdjęcia reklamowe, po czym opracowujemy to i wydajemy katalog. Czasem zlecenia są również bardziej nietypowe dla zdjęć z powietrza, co również wykonujemy. Czasami również robimy takie rzeczy jak mapy, widokówki, aż do naszego sztandarowego dzieła, czyli książki Olesno Róża wśród lasu. Podstawową naszą działalnością jako studia fotograficznego jest oczywiście praca z modelem studio.
Bardzo częstą usługą, którą wykonujemy teraz, jest rekonstrukcja i reprodukcja starych zdjęć. Dopiero teraz, jak się otworzył trochę rynek usług właśnie komputerowych, klienci przynoszą ze swoich strychów, szaf i starych albumów zdjęcia, którymi chcą się pochwalić i podzielić z rodziną. Są to zdjęcia najczęściej jeszcze wojenne, które już przeżyły bardzo wiele, w stanie są bardzo różnym i jeżeli tylko możemy, to staramy się te zdjęcia rekonstruować i odnawiać. Odnawiając tego typu zdjęcia, no, trzeba niestety się trochę napracować. Nie da się tego zrobić automatycznie, żaden program tego nie zrobi sam. Trzeba to robić ręcznie. Wykonujemy również różne usługi okołofotograficzne, to znaczy na przykład drukujemy kubki. Na tych kubkach możemy zamieścić zdjęcia klientów. Z nowinek technicznych, które się cieszy popularnością, są tak zwane fotoksiążki. Są to zdjęcia sklejone razem i wydrukowane i oprawione razem w formie książki. Prężnie rozwijającą się dziedziną, no może kierunkiem fotografii są powiększenia wielkoformatowe. To znaczy duże, aż do zdjęć formatu metra, 2 metry. Oprócz dużych formatów robimy jeszcze wszelkiego typu zdjęcia grupowe, klasowe, studniówkowe, tabla większe i mniejsze, od przedszkoli aż do studniówek.